Kartonowe pudełko zmienia się w wygodny domek. Małpa zaczęła je rozpakowywać. Pokryj ściany designerskim papierem piankowym. Cekinowe wstążki ozdobią boki. To świetne miejsce na dom. Kwiaty kwitną. Drabina pomoże nam wejść do środka budynku. To takie wygodne i piękne miejsce. Jednorożec Sofii wybrała się na biwak. O, tu jest tak pięknie. Co za tajemniczy tunel. Muszę zobaczyć, co jest w środku. Jednorożec idzie coraz dalej. Musiała wspinać się na strome góry, ale jej droga doprowadziła ją do cudownego miejsca nad brzegiem morza. Wow, gdzie ja jestem? O, na drzewie jest domek, ale fajne znalezisko. Jednorożec wspięła się do wnętrza malutkiego pokoju. Tu jest tak wygodnie. Co za wspaniały wazon! W pobliżu znajduje się wodospad. Dziewczynka uwielbia nowy dom, który znalazła przypadkiem. Skręć drut. Pokryj kolorowym klejem na gorąco. Stworzyliśmy piękne korale. Kotek przyniósł swoją ulubioną piłkę z włóczki. Skręć sznurek, by stworzyć spiralę. Udekoruj ją brokatem. Co za uroczy, ręcznie wykonany dywanik. Pokryj szablon kotwicy, używając piankoliny. Wygląda staro. Odrysuj detale. Gdzieś tutaj rośnie mech, a w środku pętli znajduje się część liny. Przeciągnij ostrą część przez środek. Po bokach są części masztu. Powinien wyglądać starzej. Musimy tylko powiązać żagle, węzły zamocują tkaninę. Statek zatonął po wielkiej bitwie. Teraz jedyne, co zostało ze statku, jest pokryte mchem. Tylko krab pamięta o dawnej świetności statku. Syrenka Eli czyta. To moja ulubiona książka. Niegrzeczna ryba przerwała jej czas dla siebie. Ha? Co? Czego chcesz? Mam płynąć za tobą? No dobrze, zobaczymy, co tam mamy. Nigdy tu nie byłam. Co za dziwne miejsce. Aha! Za trawą morską widać zatopiony statek. Zawsze marzyłam o znalezieniu czegoś takiego. Czy chcesz postawić żagle? Spróbujmy razem. W ten sposób rybka pomogła Eli znaleźć nowy dom. Małpko, daj nam tkaniny. Co za śmieszny zwierzak. Zrób mały materac. Włóż warstwę syntetycznego wypełnienia. Łóżko jest gotowe. Brakuje ozdób. W wazonie znajdują się świeże kwiaty. Dodaj więcej poduszek. Wszystko jest gotowe do umeblowania uroczego kącika.
Jednorożec przybyła do Lalikei. Znajdziesz u nas odpowiednie meble. Witam, potrzebuję mebli do mojego nowego domu. Trafiłaś pod właściwy adres. Mamy wyprzedaż, przyjrzyj się temu stoisku. Wow, co za fart! Ale lepiej poszukać czegoś w moim stylu. I pojeździć w wózku sklepowym. Tak! Oj, to była kraksa. Haha, na szczęście spadłam na poduszki. Wszystko się przyda. Ojejku, jakie ładne łóżko. Spróbuję się położyć. Jeden materac wystarczy. I dywanik. <laughs> Sophie zapakowała pełen wózek rzeczy. Chyba o niczym nie zapomniałam. Wezmę wszystko i zapłacę gotówką. Wpadnij do nas jeszcze raz. Ach, mój pokój jest teraz idealny. Zniknęły wszystkie babeczki. Wytnij sylwetkę muszli. Wybierz odcienie różu z piankoliny. Nadaj muszli teksturę. Pożycz kwiat. Jego płatki ozdobią zewnętrzną stronę. Oklej taśmę maskującą, by zostawić szpulę. Boki są udekorowane brokatem, a perły są wszędzie. Pracowity dzień dobiegł końca. Czas się położyć i odpocząć. Ale na dywaniku nie jest wygodnie. Auć, lina jest zbyt ostra dla moich pleców. Z pomocą przyszła ryba. Dzięki, przynajmniej mam poduszkę. Bez względu na to, jak syrenka się obraca, nie może zasnąć. Zdecydowałam się, zadzwonię do sklepu meblowego. Halo? Halo, co się stało? Czy potrzebujesz łóżka? Dobrze, wyślę kuriera. Krab dostarczył je bardzo szybko. A Elwira dostała przepiękne łóżeczko. Jest śliczne i takie miękkie. Dobranoc. Syrenka zamknęła oczy i zasnęła. Przyklej trzy mieszadełka do kawy w ten sposób. Z drutu możemy zrobić stabilne mocowania. Przymocuj je na ramię. Odczep linę. Zawieź huśtawkę za pętlę. Przeciągnij dźwignię przez słomkę. O, słodkie kwiatki. Łatwo jest przesunąć huśtawkę w górę i w dół. Zabawa jest tego warta.
Jednorożec patrzy na morze przez lornetkę. Tak nie może być. Widzę syrenę? Witaj! <laughs> Haha. Poznajmy się. Jestem Sophie. Miło cię poznać, Eli. Wygląda na to, że nikt nie wie o tym miejscu. Chodź ze mną, pokażę ci mój dom. Bardzo chętnie, ale nie mogę wstać. Ano tak, masz ogon. Nie ma problemu, coś wymyślę. Sophie natychmiast zamachnęła się swoją magią. O, to ułatwia mi pracę. <laughs> Teraz dziewczyny spędzą czas razem. Bardzo szybko zostały dobrymi przyjaciółkami. W takim domku to nie było trudne. Podziel arkusz tektury. Pomaluj połowę na czarno. Dodaj kropelki farby. Uuu, to wygląda jak galaktyka. Użyj pędzla, by stworzyć gwieździste niebo. Zrób kilka otworów. Światła L E D wyglądają jak iskrzące się gwiazdy. Jakie to jest piękne! Dziewczyny odpoczywały w domu. Niebo pokryte jest chmurami. Eli, czy widziałaś kiedyś rozgwieżdżone niebo? Pomyślmy. Nie, nigdy. Czekaj, mam pomysł. Jednorożec znalazł księżycowy kwiat. Sophie dostała garść magicznego pyłu. Gdy tylko użyła go w domu, na suficie pojawiło się rozgwieżdżone niebo. Przyjaciółki położyły się, by patrzeć na gwiazdy. Spójrz, tam jest Kasjopeja. Widzę, co za widok. Przetnij szeroką rurę. Złóż dolną część zjeżdżalni, dodaj styropian. Dobrym wyborem jest żółty papier piankowy. Drewniane szpikulce zmieniły się w stojak na ramki. Przetnij słomkę, pomaluj ją na srebrno i pokryj boki. Wow, ale wysoka zjeżdżalnia! Jest tu mnóstwo roślin. Nawet ośmiornica chce zjechać, gdy nikt nie patrzy. Jednorożec czuje się znudzona. Mam nadzieję, że Eli szybko wróci. Hej, hej, już jestem. Sophie, cześć! Witaj. Pograjmy w piłkę. Boję się zamoczyć ubranie. Oto twoje koło ratunkowe. Skacz tutaj. Nie mam ochoty schodzić. To zjedź. Tak, to takie zabawne. Pobawimy się? Zaczekaj, ja bardzo lubię zjeżdżać. Jeszcze raz. Przyjaciółki świetnie się bawiły. O, miękkie pompony. Wybierz oczy. Pojawił się puszysty potwór.
Liście zmieniły się w skrzydła. Ukryj kawałki modeliny pod kapeluszem. Czary mary, to magiczny róg. Zabawne stworzenie. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś takiego. Pewien jednorożec postanowił zrobić coś miłego dla swojej przyjaciółki. Cii, cicho, musimy dotrzeć do morza. Ale dziecko jest zbyt szybkie. Mimi wyleciała z koszyka i ruszyła w kierunku domu. Hej, Mimi, wracaj! Dobrze, spróbuję go zwabić przekąskami. Nikt nie może odmówić słodyczy. Złapaliśmy go. A Sophie została, by czekać na przyjaciółkę w pobliżu wodospadu. Ha, którą wybierzemy? Tę. Zdejmij podstawkę plastikowej kuli. Przyklej do podparcia. Wsyp do środka kolorowe kamienie. W środku jest mnóstwo trawy morskiej. Uformuj malutką rybkę. To rzadki kolor. Dodaj oczy. Co za przystojniak. Zwierzak czuje się komfortowo w nowym akwarium. Syrenka przyniosła ogromną skrzynię. No cóż, powinno tu być to, czego potrzebuję.
Hmm.
Znalazłam! Rybki, kto chce nowe miejsce? Dam wam szansę na życie na lądzie w pięknym akwarium. Jedna rybka się zgodziła. Plusk! Od dawna chciałam zmienić otoczenie. To na co czekamy? Ruszajmy! Przyjaciółki spotkały się na brzegu. Sophie, weź ode mnie mały prezent. Wow, zawsze chciałam mieć rybkę.
Hello?
Gdy nagle puszysta Mimi wyskoczyła z pudełka. O, będę miała zwierzątko, dziękuję. Obie dziewczynki były zadowolone ze swoich prezentów.